Atrakcja się zaczyna, na słońce musi wyjść. Czas na efekt domina, nie zmieni się nic. Jednych nikt nie zatrzyma, jeśli chcą iść. U innych słodka mina, pewne lśnią na błysk. <laughs> Nie jestem ten zły, jestem ciut wybuchowy, zbędna zadbana noc, niezdatne psucie głowy. Przez jakiś czas, nie tak dawno, któż to wie, byłem taki sam, wiesz, że wzywam cię. Rolę nową mam, skaczę tu, skaczę tam, będę śmiał do ciebie, lecz sam nie wiesz jak i gdzie. A na początku doglądałem za szyb, każdy ruch, każdy czyn, jaki ma typ. Inną rolę mam grać, załapiesz, daj mi znać, pozostanę tu, lepiej zacznij się bać. Zobaczysz mnie przed 2B i w osłupieniu będzie to cieć. Mówisz, że jestem łamaczem umów, ale używasz za miłych słów. Atrakcja się zaczyna, na słońce musi wyjść. Czas na efekt domina, nie zmieni się nic. Jednych nikt nie zatrzyma, jeśli chcą iść. U innych słodka mina, pewna lśnią na błysk. Spisałeś się w fest, tak jak trapiony wzrok. Pobudza mnie to, jak siedzisz, gdy zapada zmrok. Mnie nie rozum źle, męstwo wielkie masz. Przy słodkich zwierzątkach wiedziałem, że ty radę dasz. Kończ szkolenie, nic nie zmienię, zbędne jest już tłumaczenie. Myślę, co winnych uznać, wszystko z siebie dasz, niepotrzebne więc twe zażalenie. Odchodzę, a ty z młodej szansy musisz strzec, wieczna i złomna jest nowa rzecz. Są dość, to baw się dobrze, bo zawsze czas będzie się zaliczał do nas też. Wierzysz, że to wszystko śni ci się, na końcu gry odkryjesz w końcu, że twój los się rozpoczyna, na słońce musisz wyjść, tyś efektem domina, nie zmieni się nic. Jednych nikt nie zatrzyma, jeśli chcą iść. U innych słodka mina, pewna lśnią na błysk. Twój los się rozpoczyna, na słońce musisz wyjść, tyś efektem domina, nie zmieni się nic. Jednych nikt nie zatrzyma, jeśli chcą iść. U innych słodka mina, pewne lśnią na błysk.